Cześć, witajcie na moim kanale, kanał 365 dni o piłce. Widzimy się po spotkaniu Raków Częstochowa Lech Poznań. Wynik w Częstochowie to 0-2 dla Kolejorza. Zanim jednak dwa słowa o tym meczu, zachęcam wszystkich do przycisku subskrybuj, także jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to do tego gorąco namawiam. Tak samo przypominam o możliwości kciuku w górze pod filmem i funkcji dzwoneczek. No cóż, no miał być hit, zapowiadany jako naprawdę wydarzenie kolejki, tak się jednak nie stało, no bo umówmy się, mało piłki w piłce. Natomiast muszę zacząć od tego, że jestem bardzo rozczarowany postawą Rakowa Częstochowa. No, oglądając to spotkanie, no miałem właściwie nieodparte wrażenie, że gdzieś tam to mistrzostwo, które się zmaterializowało przed kilkoma dniami w Kielcach, rozleniwiło medaliki. No, podopieczni Marka Papszuna nie przypominali siebie. Przed spotkaniem no, byłem ciekaw, jak Raków do tego meczu podejdzie, mając w pamięci przegrany finał Pucharu Polski, porażkę w Kielcach, w której, umówmy się, momenty były, no przypominam sobie m.in. tą setkę, czy właściwie dwusetkę Frana Tudora, no i ten zaprzepaszczony strzał. Natomiast gdzieś tam gra się układała. Dzisiaj, oczywiście biorąc pod uwagę wszelkie absencje, bo nie było Iwiego Lopeza, zabrakło też kilku kluczowych piłkarzy, wymieniać nie będę, natomiast no, ta kadra naprawdę przetrzebiona i to kontuzjami i pauzami z uwagi na kartki. Natomiast brak jakiegokolwiek pomysłu, powiedziałbym też takiej gry Rakowa, do której przyzwyczaił, czyli naprawdę dominacji rywala, czyli podań na wysokiej intensywności, jakiejś koncepcji ataku. No tutaj właściwie no, bardzo słabo to wyglądało pod każdym kątem i też w fazie bronienia, no bo Lech, umówmy się, bawił się przy tych strzelanych bramkach, no przede wszystkim ten gol Filipa Marchwińskiego fantastyczny, ale patrzę na Raków i widzę brak doskoków, widzę niepewność bramkarza, widzę problem z rozegraniem piłki od tyłu, to też, no nie chcę powiedzieć, że nie przystoi, ale właściwie no dziwnie to naprawdę wygląda. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że z perspektywy całego sezonu trzeba Raków chwalić, ale no gdzieś tam chciałbym widzieć tego mistrza Polski, który gra do samego końca naprawdę na wysokim poziomie. Oczywiście brawa dla Lecha, który wygrał w Częstochowie, bowiem ostatnia porażka Rakowa u siebie to jest, uwaga, grudzień 2021 z Górnikiem Zabrze, także naprawdę no dużo minęło, zanim Raków przegrał u siebie. Natomiast wciąż gdzieś tam nie mogę odeprzeć tej krytyki, bo mam wrażenie, że fatalna koncepcja na ten mecz, brak dużego pomysłu, no i też gdzieś tam oczywiście rozumiem zmęczenie sezonem, ale no nie chce mi się wierzyć, że no do końca sezonu Raków nie jest w stanie grać na swoim tempie, w swoim stylu, no bo umówmy się, naprawdę cały ten sezon był bardzo dobry, brak słabych momentów, brak kryzysów, no nie było takiej sytuacji, żeby Raków przegrał w ogóle dwa mecze z rzędu, a tutaj wliczając ten finał Pucharu Polski, no wiadomo, do końca regulaminowego czasu gry był remis, no ale summa summarum porażka, także licząc wszystkie te ostatnie spotkania, to mówimy o trzech porażkach Rakowa z rzędu i trzech meczach Rakowa z rzędu bez strzelonej bramki. Także naprawdę no, słaba, czarna seria. Tak to wyglądało w moim spojrzeniu. Wielkie brawa dla Lecha, bo naprawdę nieźle rozegrany mecz, też bez fajerwerków, mówmy się, chociaż no, fajerwerki były na trybunach, ale na murawie spokojnie, ale ważne trzy punkty, cały czas Lech walczy o brązowy medal.
Dzięki, tyle ode mnie z tego spotkania. Zachęcam standardowo do przycisku subskrybuj, nie zapomnijcie o kciuka w górze pod filmem. Do zobaczenia i pozdrawiam.